With extra functionality like multi-user login, which with a device like this is a massively popular feature after all.
Inteligentnych zegarków i trackerów aktywności pojawia się na rynku coraz więcej. Jednym z nich jest Samsung Gear 2, czyli druga generacja zegarka od koreańskiego producenta.
You'll be sharing this with colleagues, your kids will really want to have a go as well.
Czym charakteryzuje się to urządzenie?
Now, at Samsung, we're all about speed.
Przede wszystkim aparatem o rozdzielczości 2 megapiksele, wyświetlaczem Super AMOLED o przekątnej 1,63 cala, wodoodpornością i kurzoodpornością, a przede wszystkim różni się od swojego poprzednika obecnością przycisku pod ekranem, który jest przyciskiem Home, który automatycznie z jakiejkolwiek aplikacji byśmy nie korzystali, przenosi nas do ekranu głównego, czyli tego domowego.
You've told us you want faster devices and a faster browsing experience, which is why we've sped up connectivity with the most advanced Wi-Fi standard, AC MIMO, ladies and gentlemen. The AC gives you a huge step up from the old N standard. When it's combined with MIMO's multiple data streams, you will receive an epic browsing experience. So fast, so responsive, pages loading like that. But that's not enough, we've gone even further.
Zegarek, jak to każdy zegarek, zakłada się dokładnie tak samo.
We've added an incredible feature called Download Booster.
Zapięcie jest bardzo mocne i trwałe, przynajmniej tak mi się wydaje aktualnie.
You'll be hearing a lot about Download Booster in the future. It's incredibly clever because it combines your Wi-Fi at home or in the office or in your cafe with your 3G or 4G data for even faster downloads, the most responsive and effortless browsing experience on a tablet you'll find.
Możemy zmieniać szerokość obwodu, dzięki czemu możemy bez problemu dostosować go do naszego nadgarstka. Co ważne, zauważyliście na pewno, że na ekranie wyświetlana jest stan połączenia z telefonem.
This machine goes on and on and on. This is a digital equivalent of a camel in the desert, ladies and gentlemen.
Przed chwilą jeszcze był stan baterii tego zegarka, data, godzina oraz przypomnienie, które nam się wyświetla.
The battery is a monster. Here we go. It boasts 9,500 milliamps, ladies and gentlemen, 9,500 milliamps.
A tutaj ustawione jest, że aktualnie jesteśmy na targach Mobile World Congress w Barcelonie 2014.
What does that do in real terms? What does that deliver?
Przechodzimy do ekranu głównego lub zamykamy daną aplikację, korzystając z możliwości zamknięcia jej poprzez przeciągnięcie palca w dół.
It's incredible. It gives you more than 10 hours continuous video playback. When we say more than, we don't mean 9.5 hours, 9 3/4, more than 10 hours of constant use.
I tak w każdej aplikacji. Mamy tu do dyspozycji listę kontaktów, listę wykonywanych połączeń z tego zegarka.
So you can wake up in the morning, this is fully charged, you've taken work in your bag, and after 9 hours, after 10 hours, it's still going strong.
W dalszej kolejności mamy wiadomości, jakie się pokazują, czyli
You might need a nap, this doesn't. It's an incredible device, and you can rely on it to function all day long.
wszelkiej maści powiadomienia. Możemy wybrać numer i zadzwonić,
And despite the size of the screen, the incredible battery, and the powerful machine, the weight is amazing.
ale przede wszystkim mamy tu do dyspozycji aparat, który robi zdjęcia.
This device, with all of its 12.2 inches of amazing resolution, weighs in at just 750 grams.
Wystarczy nacisnąć i już po chwili pokazuje nam się gotowe zdjęcie. O, znacie go? To nasz fotograf.
750 grams, not a kilogram, not 900, 750.
A oprócz tego nagrywa również filmiki.
As you can see, it's incredibly easy for me to carry around. I've been throwing it around now for 3 days.
Też jedno kliknięcie wystarcza.
I've had it in my hand. It doesn't slip out.
Oczywiście nagrywa krótkie filmiki, 15-sekundowe, ale to zawsze coś.
It's not heavy. It's amazing. It's so well proportioned. But at Samsung, as I said, whenever we develop a new product, we talk to you. It's a process ever. So how thin are they?
Możemy oczywiście ustawić sobie rozdzielczość nagrywanego wideo, jak również kontrolować to za pomocą głosu, ustawić
Oh my goodness. Wafer thin, ladies and gentlemen. The 8.4 is just 7.2. 7.2 mil for the 8.4, and the 10.1, a hair thicker at 7.3.
tagi
Wafer thin, easy to carry, portable, day by the end of March, and it's worth the wait.
Realizacji, w której się znajdujemy podczas robienia wideo. Za pomocą Samsunga Gear 2 możemy kontrolować muzykę, a właściwie odtwarzać muzycznie na naszym smartfonie.
What will you see once you get it? Well, it's going to give users a cleaner interface, beautiful, immersive, and the promise of faster multitasking.
Jak prawdopodobnie słyszycie albo i nie, bo odbywa się tu jakaś prezentacja tabletu z Androidem 4.4 KitKat.
It's all about multitasking. We've got some great new colors for the Galaxy S4. We've got classic black, blue, but also purple, red, brown, and pink.
Możemy kontrolować ten odtwarzacz, zmieniać jego utwory, a także głośność.
And for the Galaxy Note 3, rose gold black, rose gold white, and Merlot red. Let's tell you about some updates specific to our Galaxy S4, and they start with Galaxy Gear compatibility.
Oczywiście w dalszym ciągu po wyjściu z tej aplikacji muzyka gra, dopóki nie wrócimy do odtwarzacza i jej nie zastopujemy.
We're very excited about this. As many of you know, we introduced 3 new Gear products 2 nights ago at Unpacked.
Dopiero teraz przestała grać.
We have the Gear 2, the Gear 2 Neo, and the Gear Fit, which my wife says I need, which I think is quite insulting.
Standardowo już, jak przystało na zegarki Samsunga, mamy miernik pulsu, czyli uderzenia na serca na minutę. Za kilka powinien się pokazać mój wynik.
Originally, the Gear could only pair with the Galaxy Note 3, but as we promised when we brought it out at IFA in 2013, it's now good to go on a range of Galaxy devices, the S4, the S3, Mega 6.3 and 5.8, and the Note 10.1 2014 edition.
Swoją drogą ciekawe, czy to jest dobry. Jeszcze fajną funkcją jest możliwość sterowania telewizorami oraz innego tego typu urządzeniami za pomocą IRDY, czyli portu podczerwieni, który znajduje się obok oczka aparatu.
In total, 20 of our very best products will pair seamlessly with Galaxy Gear devices.
Oraz trzeba pamiętać o tym, że zegarek jest wyposażony w krokomierz, a także wszelkiego rodzaju jest trackerem aktywności, czyli jeżeli pójdziemy na spacer,
In other words, great news for our valued Samsung customers. Let's talk about security and our class-leading enterprise mobile security solution, Knox.
najpierw zmierzy nam puls początkowy, później będzie śledził naszą aktywność, pokaże, ile przeszliśmy kilometrów, ile spaliliśmy kalorii w tym czasie i w jakim to było właśnie czasie.
This is the perfect solution for the bring your own device craze. You work in an environment now where people take their devices into work. If you've got a device like this, it's good.
I to tak naprawdę tyle.
And if it's a Samsung, then it is.
A i co ważne, tutaj warto pokazać, że możemy zmieniać paski bez żadnego problemu.
The IT manager's going to love you because these devices are secure from the very beginning of their existence, from the hardware, through the operating system, and into the applications.
Jeżeli nam się nie podoba lub nie pasuje do danej okazji, do danego wyjścia dany pasek, możemy go wymienić. Oczywiście w zestawie znajduje się tylko jeden pasek, więc jeżeli chcemy korzystać z kilku, musimy sobie je po prostu dokupić osobno.
These devices are systemically safe. Knox uses some incredible device management features, give you lots of flexibility.
Tak przedstawia się Samsung Gear 2, czyli najnowsza generacja high-endowego zegarka od Samsunga.
If your device falls into the wrong hands, if you leave it in a taxi, it can be disabled in an instant.
Pozdrowienia ze stoiska Samsunga, Katarzyna Pura, tabletowo.pl.
Peace of mind. For enterprise users or B